Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam dla Was danie kapsalon, jak żeście po tytule już widzieli. Kapsalon to jest takie danie holenderskie, chociaż u mojej siostry to tam nigdy mi nie zrobiła, ale wiecie, holenderskie. Kiedyś było to bardzo modne na czasie, na takich grupach facebookowych, każdy ktoś tam, wiecie, ktoś tam wciepnął ten przepis. Um, I potem codziennie były chyba dwadzieścia postów, mam kapsalon, mam kapsalon, zrobiła, zrobiła. Bardzo to jest pyszne, to na frytki się dało na dole, ale muszę, bardzo to jest pyszne, nie jest ciężkie do zrobienia i już Wam pokazuję, co potrzebujemy, a reszta Wam powiem na końcu albo w czasie filmu.
Ok, kochani, będziemy potrzebować około sześćset gramów piersi z kurczaka, przyprawa do gyrosa i już tu wrzucę jeszcze troszeczkę czosnku, bo ja tu mu niemiecką przyprawa z Lidla do gyrosa, ale ona mi taką za bardzo, za, za słabo mnie, nie ma takiej, nie taką intensywną jak w Polsce, dlaczego brakowało mi tu czegoś jeszcze i, i dała tu jeszcze troszkę więcej czosnku, czosnku dała suchego. Teraz te piersi z kurczaka się pokroimy na takie paseczki, nie za długie, zaś nie za cienkie, no wiecie, takie jak do gyrosa się to kroi, takie paseczki i, i jak już to będzie pokrojone, musimy to wymieszać z tą przyprawą, żeby mi się fajnie wymieszało. Zawsze to był tutaj olej jeszcze, tak około pięć łyżek oleju, cztery pięć łyżek oleju dałam tutaj do tego. I teraz ten gyros, powiedzmy tak dałam tu jedna, dwie, półtorej łyżki kopiaste i troszkę czosnku się tu do, um, i co? I to wymieszam. Um, tam pisało na tym opakowaniu dwa, dwie łyżeczki, dwie łyżeczki na kilo mięsa, ja, ale mi to chyba troszkę mało było, no. Musicie tam obejrzeć, no. Ja tak potem wonię jeszcze troszkę te mięso. E, no, teraz się to przykryje folią spożywczą, jak będzie wymieszane już. E, i odstawia tak gdzieś na godzinę, żeby się to mięso fajnie zaprzyjaźniło z tym, z tą przyprawą. I tu są inne składniki, będziemy potrzebować frytki, osiemset gramów. Musimy je upiec, um, potem te mięso musimy usmażyć. Tu będziemy potrzebować jeszcze ser, ja tu mogę dać tak około czterysta cztery plastry, pół główki sałaty lodowej, dwa lub trzy pomidory, troszkę ogórka. Um, tu mam składniki na sos, tu mam około dwieście do dwieście pięćdziesiąt gramów jest jogurtu naturalny, cztery ząbki czosnku, sól i pieprz, będziemy potrzebować do tego sosu jeszcze. Czosnku tu mu dużo, <laughs> no ale ja tak lubię. Ok, najpierw się to mięso usmażymy. E, jeszcze będziemy potrzebować troszeczkę oleju do podsmażenia tego mięsa. E, na razie się zrobimy czosnek, przyciśniemy się przez praskę, czyli zrobimy się ten sos czosnkowy. Ten czosnek się przecisna. Mój czosnek jest tu bardzo duży, jakoś jak jest duży, to się nie umie tego przycisnąć, nie umie tego zamknąć.
Dlatego musiałam tu pociąć. Ok, przecisnąć czosnek przez praska, em, doprawić solą i pieprzem, wymieszać to dokładnie i, em, jeszcze tu potem pos-, posmakowała, czyli odpowiednio przyprawów i potem, wiecie, też możecie posmakować u siebie i zdecydować, czy jeszcze może musicie doprawić. Ok, pomieszam to. Teraz mój chłop powiedział, że za bardzo, za dużo czosnku było w tym sosie, <laughs> ale ja tak lubię. Rozgrzała się tu dwie łyżki na patelni, teraz to mięso podsmażymy tak około dziesięć minut, e, cały czas mieszając, a frytki się usmażyła w piekarniku, albo w piekarniku, albo ją się tu u-, usmażyła w tej takiej, e, frytkownicy, wiecie, z tym gorącym powietrzem, nie wiem jak to się po prostu nazywa. Em, no, tak normalnie według opakowania, jak to piszę, żeby były dobre, usmażone. Teraz się troszkę posola, em, a jak mi się to mięso, mięso usmaży już, to te mięso zaraz tu, em, porozdzielamy na, na te frytki. Jeszcze tu troszkę po mięso. Mięsko fajne, pyszne je, super doprawione, tak akurat. E, piekarnik się włączyć, bo to jeszcze będzie pieczone, <laughs> na sto osiemdziesiąt stopni, góra-dół. Teraz na to mięso tu pójdzie syr. E, pomidory się pokroiła, na razie dwa i troszeczkę ogórka. Sałata lodowa też się pokroiła, ale to jeszcze musi poczekać. Em, teraz na to mięso porozdzielimy ten, ten syr, tak żeby było przykryte. Mo-, jak macie syr tarty, ja tu miałam gouda, jak macie syr tarty, możecie dać syr gouda na to, e, to znaczy <laughs> tym potarty syr, e, no, posypać na to, może być grubo porcja i to będzie pieczone tak gdzieś piętnaście dwadzieścia minut. Tak to musi się fajnie zapiec i po tym czasie już możemy robić dalsze. Em, po rozdzielu tu trochę tej sałaty lodowej, potem dom ogórek, troszkę ogórka i, i, i pomidora. E, ja się tutaj sałaty lodowej tej, no, to się zrobiła tak dwie warstwy. Mogła się to tu posolić, ale jakoś zapomniała, no ale nie szkodzi. Em, troszeczkę sosu tego dom. Jak chcecie, możecie do tego sosu, jak nie macie tyle jogurtu, em, na przykład jak macie jeden jogurt, no to możecie troszkę majonezu dać, wtedy też będzie bardzo pyszne, e, ten jogurt wymieszany z tym majonezem, to będzie taki, taki fajny sos, taki, taki richtig fast foodowy sos. Ok, teraz reszta tego, tej sałaty lodowej, druga warstwa, em, potem ten ogórek i, i pomidor.
Porozdzielać tak fajnie, żeby wszędzie równomiernie było. Troszkę się tu posola, jak już go tak mogła, ale zapomniałam. Um, posolić się też ta pierwsza warstwa, no ale teraz się ta druga posola. Tak teraz tu patrzę, fajnie by to jeszcze kontrastowo wyglądało, jakby tu był, jakby tu była kukurydza. No, ale to zaś na drugi raz, kiedyś zaś indziej. Ok, porozdzielać. I my już możemy jeść. Danie jest gotowe, można podawać do stołu już. Ja się tu z wami nałożę. Musicie mieć dużo łyżka. Uważać, żeby się nie rozwaliło. No, ale jak widać, wszystko fajnie e, za jednym razem na ta łyżka wlazło i można tu się już zaraz degustować. Tak, jeszcze co mi się należy, to jeszcze pobieram i zaraz tu będę z wami próbować. No, już starczy. Ok, wezmę się widelec jeszcze. I tu staram się, żeby wszystkie składniki, co mam, były na widelcu. Bardzo pyszne. Muszę podmuchać, bo gorące. <laughs> Ok, bardzo pyszne to je, polecam to serdecznie i smacznego.
Bardzo to pyszne oczywiście było, ale to trzeba jeść na świeżo, bo wtedy jak te, jak te frytki poleżą, um, to one potem się zrobią takie, no wiecie, jak frytki leżą, nie są takie fajne, świeże, chrupiące, no są takie um, miękkie, gumowe potem, no. E, także trzeba to jeść na gorąco, na gorąco podawać i, i bardziej wszystkim smakowało. Mi, ja się to potem polała keczupy jeszcze na talerzu, mi ta coś brakowało, polała się keczupy i, i, i to było bardzo pyszne, no. No dobra, kochani. E, ta porcja mi tu starczyła na... To tak starczy na pięć osób, bo ja, ja się dwie porcje wrzucam, moja dziołcha też. To znaczy dokładka mi się wrzuci. To tak starczy na cztery duże porcje, sześć takich mniejszych, no jak to tam mieni. No ale pamiętajcie, że trzeba to na świeżo jeść. Dobra, to by było na tyle. Yy, dziękuję wam za obejrzenie, za komentarze, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!